Hej, hej, z tej strony Antek. W dzisiejszym odcinku otworzymy sobie dwa karnety, więc zaczynamy. I mityczny.
Mythic.
O! Nita, panda. Spoko skinek. Rzadki. I jeśli spodoba wam się ten odcinek, to zostawcie suba, lajka w górę i napiszcie w komentarzach, czy skończyliście karnet. Jak skończyliście, to co dropnęliście z końcowego stardropa. Jak nie skończyliście jeszcze karnetu, to jaki był wasz najlepszy drop z karnetu, jeśli pamiętacie. Mityczny.
Mythic.
Perła.
Boil, boil, bake and destroy.
No okej. Rzadki. Bardzo rzadki.
Super rare. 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 Mythic.
Okej. Mityczny. O, Harajuku M.
I'm only here for the trophies.
To jest fajne. Kolekcja złotych kawaii. Ikona gracza. Fajna.
Mythic.
Okej, rzadki.
Rare.
No, miałem nadzieję, że będzie coś więcej teraz. No ale rzadki. Kolejny. Niestety.
Epic.
Możecie napisać w komentarzach, czy się cieszycie, że powraca konkurs. Jakiś z Hokej Brawl Stars jest chyba? Jest taki, będzie nowy tryb hokej. Jeśli wiecie, o co chodzi. Jeśli nie ma, a wiecie... Jeśli wiecie, że nie ma takiego trybu, że nie będzie, to możecie napisać w komentarzach. Ale jak dobrze pamiętam, to chyba było takie coś i mi się podoba. Ale nie jestem pewien, czy to był hokej na pewno. Będzie nowy konkurs, nie wiem, ja nie wiem jeszcze, co tam będzie się dostawało. Bo chyba prezenty już nie. Bo za późno.
Super rare.
Już nie ma świąt. Legendarny. W takim razie i zobaczmy, co? Skinek do Franka, DJ. No, DJ z kategorii muzyczna. I ostatni star drop, pewnie bardzo rzadki. I drugie. Drugi. I zaczynamy niestety słabo, ale czy skończymy dobrze? Czy tak samo jak zaczęliśmy? To się dowiemy za chwilę już. Bardzo rzadki. Rzadki chociaż? Nie. Mityczny. I zobaczymy. Zobaczmy. Okej. Bardzo rzadki. O! O! Bibi.
Mr. Bat wants to play.
O, postać. Mi się podoba. Epicki, epicki. O, search. <gasps> Legendarny. Ulu! To jest skin? Nie. Postać, to jeszcze lepiej. Że postać. Lepsza postać niż skin. Moim zdaniem. Też zależy dla kogo. W sumie też zależy jaki skin, a jaka postać. Jak na przykład mierzymy takiego Gale'a z, nie wiem, tą Draco Bell, to Bell bym wolał niż takiego Gale'a. Monetki. Niestety. Punkty mocy. O! Mityczny. Co ich tak dużo dzisiaj? Skinek różowa. O, zadymiarz! Fajnie.
Bardzo epicki. Emotka! O, a akurat przed chwilą trafiliśmy Bibi. To fajnie. I to będzie teraz będzie legendarny i ostatni Star Drop. Zobaczymy. Skinek! Ale trochę taki zbugowany, zalagowany może, nie wiem. I ostatni Star Drop. I czy będzie coś ciekawego? Nie, nie, nie będzie. Jeśli wam się spodobało, zostawcie suba, lajka w górę i napiszcie w komentarzach, co trafiliście z ostatniego Star Dropa. Pa, pa.